Hej, witam Was, moi drodzy, na przekazie dla osób, które są mistrzowską trzydzieści trzy. Krótki przekaz, krótka energia, to co się pokazuje w Waszych kartach na miesiąc październik. I u Was ja zacznę od ostrzeżenia, szczególnie dla tych osób, które um, mogą wziąć w tym miesiącu właśnie jakąś szansę od losu, um, źle oceniając niestety tą szansę. Dlatego, że macie pokazane, że może przyjść jakaś zmiana sytuacji, coś, co zostanie Wam podsunięte. Wy to weźmiecie jako łut szczęścia. Niestety w Waszych kartach jest to pokazane, że będzie to oparte na niestety złej ocenie i dopisaniu tej szansie y, jakiejś zmiany, że to będzie od losu, od przeznaczenia, jakkolwiek. Wasze karty pokazują, że niestety y, będzie to bardzo mylne i, i zamiast zysków, które byście mieli tutaj pokazane, macie pokazaną kartę, że będzie trzeba coś nadrabiać. Y, raczej w finansach, raczej w jakichś takich sprawach, gdzie pozbywając się na przykład obowiązków, wpadniecie jeszcze w, w, go, w gorszą energię naprawdę skupienia się i wyłącznie na obowiązkach, bo będzie trzeba to odpracować. Więc cokolwiek Wam tutaj by już w tym momencie przyszło do głowy, to zwróćcie na to uwagę, dlatego że te Wasze karty tak sugerują. I teraz zaczynając od pierwszej karty. Pierwsza karta to jest karta czterech monet i to jest karta, która mówi o tym, że będziecie się przede wszystkim koncentrować na jakiejś kontroli i zabezpieczeniu Waszych zasobów materialnych, prawdopodobnie bardziej. Mogą też być oczywiście te emocjonalne, ale razem to połączone świadczy o tym, że poczucie być osobą taką pewną, zabezpieczoną właśnie przynosi Wam jakby dość konkretne, konkretną stabilność, jaką, jaką chcecie osiągnąć po prostu. Może to dotyczyć sytuacji partnerskich, może to dotyczyć jakichś inwestycji, może to konkretnie wasza, waszego życia dotyczyć i spraw właśnie typowo takich właśnie finansowych, gdzie wy potrzebujecie i od tego zależy to, jak wy, jak wasz humor wygląda, ok? Jak wy się czujecie tutaj i jak się otwieracie na wasze otoczenie. Więc no zdecydowanie to, ile macie na koncie, ile możecie oszczędzić, jak bardzo ten los Wam sprzyja w tym kierunku, żeby tylko zarabiać, no to tutaj jesteście tak pokazani, że ten miesiąc będzie temu dominio-, dominował przede wszystkim. Cztery monety Unikać ryzyka, bo tutaj jest to ryzyko pokazane, trzymać się czegoś, co jest pewne i jakby opierać się wszelkim zmianom lub w szczególności takim nagłym, które by przyszły niespodziewanie jako wybawienie, a równocześnie mo- może się zakończyć tak, że będzie to niestety e, no, pójdzie w złym kierunku. Także to jest dla Was bardzo ważne. I teraz koło fortuny, które się pokazało i ono tutaj mówi o jakiejś zmienności losu, może zasugerować, że jakieś wydarzenia tutaj wpłyną na Waszą sytuację właśnie w tym miesiącu, październiku. Mogą przyjść pozytywnie, ale też i mogą negatywnie, więc tutaj też wszystko zależy od tego, jakiej strefy w Waszym życiu tego to będzie dotyczyło. Po to, że Wy chcecie się poczuć bezpiecznie, a właśnie koło fortuny przynosi nam taką e, zmienność, ok? Coś, czego nie można przewidzieć i kontrolować, więc tutaj uwaga, e, ale te zmiany pokazane są na jakieś nieuchronne, nawet gdybyście próbowali się kurczowo czegoś trzymać, tutaj jakby to koło fortuny mówi o tym, że całe nasze życie składa się z jakichś cykli, ok? Więc one są jakby powtarzają się, przychodzą, odchodzą i czasami te niepokończone mogą powracać, więc ewentualnie ktoś spod znaku strzelca by tutaj się też pokazała ta osoba jako ktoś, kto wpłynie na tą zmianę u Was. Teraz następna karta to jest karta kapłanki, karta intuicji, karta tajemnic, karta też głębokiej wiedzy. Wszystko zależy od tego, kim Wy tutaj jesteście. Czy osobą, która coś ukrywa, czy osobą, która znajdzie odpowiedź albo już zna odpowiedź na, na coś, co było ukryte albo jest ukryte. Informacje, które są powiedzmy w zasięgu ręki, może być tak, że zostaną odkryte, ale uważajcie na to, żeby nie spieszyć się, być cierpliwą osobą, a do tego wnikliwą i może to Wam też przynieść dużo korzyści. Następna karta to jest karta gwiazdy, czyli nadzieja, czyli uzdrowienie, czyli jakaś jasna wizja na przyszłość i dużo optymizmu, wiecie, że w karcie gwiazdy się pokazuje, równocześnie też znak zodiaku, wodnika byśmy tutaj zauważyli. Droga ku lepszemu, karta, która mówi o tym, że jest szansa na to, aby odzyskać wiarę w siebie, nie wiem, w jakiś cel, no to na pewno jest kwestia też i marzeń i tego, do czego dążycie. Niestety następna karta to jest karta księżyca, dlatego jest tutaj dużo takiej niepewności, ale Wy znajdujecie się w sytuacjach e, Wam e, wiadomych i Wy wtedy będziecie wiedzieli, jak tutaj to e, odczytać pod waszym indywidualnym kątem i wtedy się do tego też jakby spróbować zastosować. W każdym razie ta karta Księżyca mówi o czymś, co jest e, niestety niejasne, coś, co może budzić lęk czasami, e, wyobraźnia, która niestety może nadmiernie tutaj pracować i przynosić jakieś e, energie takie negatywne, kiedy będzie trudno dojrzeć rzeczywistą ta, rzeczywistość taką, jaka ona jest, więc e, uważajcie na to, żeby zadbać o konkretne informacje, a nie na gdybaniu tutaj coś robić, ok? A teraz następna karta to Królowa Monet i ona mówi o stabilności, praktyczności. To jest karta, która mówi o tym, że ten miesiąc będzie potrzebował jakby przede wszystkim dostać od Was troszeczkę większego skupienia właśnie na finansach, o zadbaniu o te tematy i to tak jak tutaj właśnie w tej czwórce Wam się pokazało. Dom, własne zasoby, bardzo ważne, jakieś praktyczne aspekty życia tutaj nam się pokazują w tej karcie Królowej Monet, bezpieczeństwo, stabilność dla bliskich, dla siebie i opiekuńczość nam się tutaj pokazuje, więc pozytywna karta. Zaraz za nią jest karta siedmiu kielichów. Niestety mamy iluzję tutaj, bardzo dużo jakichś e, takich sytuacji, gdzie będzie trzeba podejmować e, decyzje i stać przed wyborem, który niestety nie będzie najłatwiejszy, a równocześnie bardzo mylny. I tutaj ta karta jest bardzo bliska tej karcie Księżyca. Niestety, kiedy my za bardzo wierzymy w, w jakieś ideały, które są dalekie od tego faktycznie, a bardziej się opierają na jakichś iluzjach, więc jeśli ktoś do Was przyjdzie, zacznie Wam proponować, a będzie to oparte o jakąś iluzję i niedopowiedzenia, no to tutaj trzeba uważać, żeby się w coś nie wpakować, dlatego że zaraz za tą kartą macie kartę dziesięciu mieczy i ona mówi o tym, że tu trzeba coś zamknąć albo coś się niestety źle potoczy i zostanie zamknięte. Zanim o tym pomyślicie, będzie już po wszystkim, więc zwracajcie uwagę, tutaj chyba to wasze rozłożenie jest bardziej pod kątem rady i dwie monety, czyli taka karta, która mówi, że tam, gdzie będzie za mało, będzie trzeba popracować i dołożyć, a równocześnie pracować już nad tym, skąd wy wzięliście na przykład tą pożyczkę, powiedzmy tak, wiecie, w cudzysłowiu, bo tutaj wy będziecie wrzucać jakby pieniądze w jedno, w jedno miejsce, ale tym samym robić dziurę gdzieś indziej i znowu, tak jakby się będzie sytuacja powtarzała, ale to jest karta na szczęście balansu, zapanowania, cierpliwości yy, nad otoczeniem, nad tym, na czym macie się skupić i żonglowanie po prostu tym, co mamy, więc takie przekładanie z jednej strony w drugą, ale równocześnie jakby ta ciągłość jest pokazana, że dacie radę, więc pozytywnie tutaj.
i trzymać się tego, tak? Czyli bo może być e, mieszane troszeczkę sytuacje, bardzo nagłe, często zmiany, e, chęć utrzymania ten, tej kontroli właśnie w tej karcie czterech monet i w królowej e, monet. E, no ale dużo niepewności, dużo tajemnic, coś, co będzie potrzebowa-, po-, potrzebne, żeby bardziej to zgłębić, tym bardziej, że jeszcze tutaj macie pustelnika pod spodem, pod tą dwójką monet, więc jakby odkryć tajemnicę, spróbować tą swoją niepewność poprzeć jakimiś faktami i dać sobie troszeczkę czasu, bardziej ta intuicja, bardziej jakieś głębsze zrozumienie będzie istotne. I um, osoby, które w jakiś sposób w waszym otoczeniu e, pokazują sobą, że potrafią sobie radzić z, jakiś, z jakimiś takimi sytuacjami, gdzie e, faktycznie trzeba dużo, dużego zaangażowania i być może to będzie kobieta, kobieta, kobiety, które tu się pokazały w tym waszym rozkładzie, które mogą was w jakiś sposób e, pozwolić wam na tą e, stabilność, która wam się tutaj też pokazała. Także tyle, jeśli chodzi o ten wasz przekaz. E, wodnik, rak i, e, i rybeczki wam się pokazały, jeśli chodzi o ten wasz rozkład. Mam nadzieję, że... A i strzelec tutaj w tej karcie koła fortuny, ale to chyba na, po, na początku powiedziałam. Także tyle. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach, subskrypcjach, bo to jest istotne dla tego kanału, więc z góry wielkie dzięki. Pozdrawiam, do usłyszenia.